Dobra, siemano widzowie, ponownie, bo dzisiaj znowu nagrałem odcinek i wyszedł nowiutki update i będzie to no króciutki odcinek, no bo no wiecie, te sprawy i te rzeczy, no i co? Gdzie jest moje jajko? Gdzie jest moje jajko? Czy ja muszę chociaż zgodować jeden raz? No? No gdzie jest to jajko? Przecież powinno tu być jajko. No nie, może jutro otworzymy, widzowie. Ale to tylko taki trzyminutowy odcinek. Nie rolujemy nic. No kurde, nie ma tego jajka, serio. Ale powinienem je dostać. Co? Ale ja serio. Co? Co jest stało? Co się stało? Czy mnie wykończyło i wyszedł nowy update? W tej chwili? O, dopiero teraz. Titanic Factory. Co? Titanic Egg, Unlock Egg sekundowo. Titanic Storm Agony, Huge Red Fluffy, Alien Pet, Charge Egg Machine, Charge Token, Tak, token plus token, token plus token. Z rebirthy jeszcze są. Aliens. Fox. Czy ja teraz mam? Nie no, nie mam tego jajka. Wiedziałam, że to oszukała. Co jest? Jest jeszcze więcej tego. Tu, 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 Titanic. No. Czemu to się nie kupuje? No, dobra, dopiero teraz.
Ja wiedziałem, że jeszcze coś będzie. Ja wiedziałem, że jeszcze tu coś będzie. Co? Dobra, już za tyle nie będę kupował chyba. What? Dobra. Dobra. Maksa, dobra. pięćdziesiąt jeden na pięćdziesiąt pięć. Ej, ale tego to się nie spodziewałem w ogóle. Titanic Factory. Jeszcze więcej. Titanic Egg. Improve. No i to można z tego dostać? Co to? To, <laughs> to jest tyle warte. Weź. Za darmo? Nie. Ale ja się tego nie spodziewałem, że tu jeszcze takie rzeczy będą. To jeszcze jest tier siódmy, ósmy, dziewiąty jeszcze, co nie? Charge token. Co to? Co ja dostaję? Co to są za tokeny? No okej. Rebirth Machine. dziesięć milionów. Stary, ja tego nie będę kupował. Eee, eee, tu, tutaj są jeszcze... Tutaj jest jeszcze więcej pet... Co to są za tokeny? Ja się pytam. No i czemu ja dostaję coś sekundę? Czy Titanic Egg jest na maksa? Nie, jeszcze nie jest. Titanic... Co to? Charge token. Dobra, zobaczmy w ogóle, co to jest za ten Titanic Egg. Czy ja dostanę Titanica, czy nie? Mam z nich najwięcej. Mam z nich najwięcej. Mam z nich najwięcej.
Gdzie ja jestem? Ale to, co wyszło, no to ja nie wiem. Dopiero się skapnąłem, co to jest. Ale no. <laughs> Dobra, otwieram to jajko. O! dwadzieścia milionów, o Jezu. To jeszcze jest więcej petów niż myślałem. Syk korki? Skąd ja to dostaję? Co to jest? Co to jest? To co ja widzę, to ja nie wiem. Jakiś nowy update. Ale ja nie mam tego jajca, ja się pytam. A może ja jajko dostanę? No bo nie, no nie, nie. Charge. Co to są za takie charge tokeny? Jak one nawet nic nie robią. Co ja kupię sobie i co? Będzie. I tak coin boost mi coś zrobi niby? Czy będzie jajko, czy nie będzie jajka? Co to? Widzicie? Trzy minuty temu dopiero jak wyszłem. Skapnąłem się, że co jest nowa ikona? Potem mnie rozłączyło. Cicho! Potem mnie rozłączyło. Czemu ja mam w ogóle takiego laka? Ja mam, mam większego laka niż wtedy. Mówię wam. No, aha. No dobra, teraz jakby nie mam. Dwa koła siedemnaście. Tech Dropper Boost? Hmm, to będzie jak przeczytał. No wiem, glitch cat. No i... No ja nie wiem, co to jest. Ja nie wiem, co to jest. Skąd, co to, co robią te charge tokeny, ja się pytam. Jak, jak lag? Jak to lag? Use a charge machine to boost egg luck. Is the... Czy co ma być? Poczekaj, poczekaj, ja muszę się jeszcze rozejrzeć. To jeszcze jest dalej. Czy ja jestem na topie?
Wydaje mi się, że mnie nie ma. No nie ma. W ogóle ja muszę się porozglądać, co w ogóle jest po tej mapie. No wiadomo, że to a w ogóle jest rolka. No to ja wiem, ale to coś daje w ogóle, czy są tylko Titaniki? Titanic, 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 Huge Alien, Charge, Charge, Factory, Rebirth, Rebirth Consent, Factory, Upgrade. Nie. Nie ma żadnych nowych itemów. No co to są za tokeny, ja się pytam. dziesięć tysięcy. Na pewno ten odcinek będzie krótki z dwadzieścia minut. Więc no. Ja miałem takie... Co to jest? Czemu ja mam... Te jak od razu mnie rozłączyła, już mam tak dalej więcej. A to jeszcze jest dalej tego Tycoonu. To nie jest takie krótkie. No, przewijajcie się. W ogóle zdaje mi się, że teraz mam większego laka. No bo na serio, nie miałem jeszcze takich petów. Czy ja mogę stąd wyjść? Ja muszę bez deski. Deska, nie deska, kogo to obchodzi? Czy ja serio nie dostałem tego jajka? <sighs> Nie wiem, jestem smutny. O, huge charge token. Charge machine. Charge. Add tokens for luck. Ale czemu nie mogę? A! Bo to tak się robi. No i dawaj. Dawaj jeszcze. I co, ja mam normalnie większego laka? Tutaj cztery. Wysyłaj. Wysyłaj. Żebym miał laka większego. Ciekawe, czy ten lak coś dał, czy teraz będę miał lepszego peta nawet. No bo laka widzę, że mam jeszcze większego. I w ogóle ja dostałem chyba lepszego niż... No, faktycznie.
O, dobra, rośnie. <laughs> Jaka, jakiego kota mam? Trzy, dawaj. Dawaj, tutaj dwa. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Może jutro lub za dwa dni dowiem się czegoś więcej. No halo, co tak stoisz? O, maszyna nie chciała się ruszyć. Czy ja w ogóle widziałem te inne jajka zamiast tych? O! Widziałem. Widziałem to, ale nie widziałem to. O, widziałem teraz. Oj, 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 oj. Siedem tych. Jeszcze jeden! Dawaj, przes- przesyłaj! Przesyłaj. Klikam. Nie, no gorszego dostanę. Ale mam większego laka chociaż. Oj, to ten sek. Kliknę to, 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 to tokeny. Oho. No to nie. Dobra. Mam więcej. No, sześć. Dwa. No i jeżeli... No, dwadzieścia, dwadzieścia, siedemnaście minut to będzie trwało. Słuchajcie, widzowie. O! Aha. Ejejej. To są diamenty. Ech. Jeżeli może będzie taki... Może, może jutro dowiem się więcej i jutro coś więcej nagram. Ale teraz no to jest, wiecie, taka godzina wczesna bardzo, bardzo późna w ogóle. I sobie teraz pootwieramy mikstury. I no, potem zrobimy takie, że po prostu będziemy patrzeć, czy będziemy mieli odblokowane może jeszcze nowsze te. I może będziemy teraz lepsi i będziemy mieli lepszego laka. No, nie ładuj. Ładuj. Jeszcze, jeszcze dwadzieścia. Jeszcze dwadzieścia do dostawy. Ale żeby Titanica mieć. Yy. A Oho, piniata, piniata. Piniata. Tryb siatki. O! O to mi chodziło. <laughs> Ile ja mam gatunków petów? O, czarczy tokeny. Czarczy znowu! Czemu ja kasy w ogóle nie dostaję? Jeśli pytam. E, jajko musisz dorosnąć bardziej. Bo nie lubię, jak jesteś w takim stylu. Rośnij szybciej. Rośnij szybciej. Wow. E, dobra, to... Eliksir czy poduszkowiec? Oczywiście, że eliksir. Mhm. Czy ja dostałem więcej tych tokenów? Dziewięć. Charge tokeny można sprzedawać? Dobra, fajnie. <laughs> Fajnie. Po prostu wystawię ich, nie wiem, tyle ile mamy i no. Weź jeszcze expo sobie. No i wchodzimy tam i co robimy? Sprzedajemy tokeny! Bo może ktoś kupi. Nie no, ten update jest chyba najlepszym update'em. Wow! Hype egg. Hype egg. Same hype eggi. Co to jest? Ha! What? O, wystawił ktoś to samo. Wow. Sto! Co? Kurde, te hype eggi. Co? What? Eee, Obsidian Pickaxe. Eee, to jest Dark Cool. Dark Cool. Ciekawe, czy się zgodzi na kill off. Nawet go tu nie ma.
A jest. Nie wiem, czy dobrze piszę. Pick. A. X. Pixels. No. Nie. Czy on był serio taki? Był takim chamem. Shiny? Wow. E, dobra, mogę tu zrobić stoisko. Tak. No tak, dobrze. Usuwaj. To wszystko jest potrzebne. E, mogę sprzedać to za jedyne dwa. <laughs> Nie, nie. Dwa kropka siedem siedem koła. Proszę, dziękuję. Charge ten. I za każdego tak z piętnaście koła. Co? Coś wydał na mój ten. Trzy koła. Fajnie. Ciekawe, czy ktoś kupi moje w ogóle. Nie, no te, tego każdy musi potrzebować, mówię wam. A jeden taki aż pięćset pięćdziesiąt pięć. Um, proszę też taki z... Gdzie są te gliczkaty? Ja się pytam. Tu są. Ale każdy jest za jedyne dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz Speed dwa za jedyne sto dwanaście. Czy to... A. Co? Ktoś kupił... Gdzie? <laughs> To działa!
Ile? Ile? Dobra, muszę iść po takich więcej ewidentnie. Żeby mieć aż milion gemów. <laughs> Nie, dobra. To jest najlepszy update świata. Pets Games, zostaw go na dwa miesiące. No po prostu ja nie wytrzymam. Oni się nabierają na to. A co tu? O. Oho. Już? Już? Dobra, to najpierw sobie zrobię. Tylko jeden! O. Aha. Nie, dobra, nie ma nic. Widzowie, proszę, zostawcie mi coś. A my sobie dzisiaj zakończymy odcinek. Więc co robimy na koniec? Bierzemy to. I zobaczymy, co nam się trafi. Jej! I może sobie jeszcze ulepszymy na maksa. Yy, maszyna. To mamy osiem. No i myślę, czy są tu gdzieś... Nie, dobra, nie ma. Więc myślę, że sobie zakończymy odcinek dzisiaj na tym dzisiaj. Więc do zobaczenia i piszcie komentarze, co robią niektóre rzeczy, o których jeszcze nie mówiłem i nie wiedziałem.